Kolejny dzień w pięknym Lublinie. To tutaj, w samym centrum miasta, znajduje się jeden z najstarszych wydziałów Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, Wydział Prawa i Administracji. Kierując się w jego stronę, nie sposób nie zauważyć pomnika patronki uczelni, Marii Curie Skłodowskiej, znajdującego się w centralnym punkcie Placu Akademickiego. Wydział, na który chcemy Was zaprosić, to bez wątpienia miejsce wyjątkowe. Przyjrzyjmy się zatem, jak wygląda od środka. Ale zaraz, zaraz, najpierw kawa. To właśnie od niej student W P I A najczęściej zaczyna swój dzień. Pyszna kawka, która wprawia w fantastyczny nastrój i daje energię do działania. Dzięki porannej dawce kofeiny ten dzień na pewno będzie udany. Teraz studenci, niesieni kofeiną płynącą w ich żyłach, mogą zmierzać już prosto na zajęcia. Na Wydziale Prawa i Administracji ćwiczenia i wykłady odbywają się z wykorzystaniem nowoczesnych technologii oraz zaangażowaniem ze strony studentów. Tak, aby słynna zasada zakuć, zdać, zapomnieć nie miała zastosowania. Między zajęciami warto poświęcić chwilę na małą powtórkę wiedzy, korzystając ze zbioru biblioteki wydziałowej lub zaopatrując się w księgarni naukowej mieszczącej się w budynku naszego wydziału. Atmosfera panująca w murach W P I A bez wątpienia sprzyja zgłębianiu tajników prawa. Oczywiście, nie samą nauką żyje student. Zobaczmy zatem, co się dzieje w sali sto pięć, czyli siedzibie samorządu. Samorząd studencki wolny czas chętnie spędza na organizacji życia studenckiego, zarówno na uczelni, jak i poza jej murami, odpowiadając za różnego rodzaju akcje charytatywne, spotkania z ekspertami, konferencje naukowe.
I niezapomniane wydziałówki.
No tak, i niezapomniane wydziałówki, czyli cieszące się niemałą popularnością studenckie imprezy integracyjne. Samorząd jako przedstawiciel studentów pośredniczy w kontaktach z władzami wydziału. Dla studentów drzwi władz dziekańskich są zawsze otwarte. Nieodłącznym elementem życia studenta jest załatwianie licznych spraw w dziekanacie. Na szczęście panie z dziekanatu zawsze służą pomocą. Aula uniwersytecka, będąca sercem W P I A, jest miejscem, w którym odbywają się najważniejsze wydarzenia na naszym wydziale. Inauguracje roku akademickiego, promocje doktorów i doktorów habilitowanych, zjazdy, konferencje i konkursy. Jeżeli wybierzecie nasz wydział, to właśnie w tym miejscu spotkamy się z Wami po raz pierwszy, na uroczystej immatrykulacji, czyli uroczystości, na której zostaniecie oficjalnie przyjęci w poczet studentów. Dziś możemy zobaczyć, jak studenci mają możliwość sprawdzenia swojej wiedzy w praktyce. Odbywa się tu symulacja rozprawy sądowej. Również i takie praktyczne zajęcia znajdziecie w ofercie kształcenia naszego wydziału.
Studenci mogą poszerzać swoją wiedzę podczas licznych konferencji naukowych organizowanych na W P I A, zarówno jako słuchacze wystąpień, jak i referenci prac naukowych. Udział w konferencjach to niepowtarzalna okazja do spotkania ekspertów z różnych dziedzin prawa i sprawdzenia się w roli przyszłego naukowca. I tak minął kolejny dzień na naszym wydziale. Po zajęciach studenci wspólnie udają się spędzić nieco wolnego czasu inaczej niż na nauce. Pamiętajmy, że studia na Wydziale Prawa i Administracji to nie tylko nauka, zajęcia, egzaminy i hektolitry kawy. Poznasz tu ludzi, z którymi nie będziesz spędzał czasu wyłącznie nad książkami, ale z którymi również nawiążesz wspaniałe znajomości na długie lata. Do zobaczenia w październiku.